Czy wiesz, że niektóre produkty, które uważamy za zdrowe, mogą niszczyć Twoją dietę? Jesz je, a nie zdajesz sobie sprawy, ile mają kalorii albo jak wpływają na Twój organizm. Ja nazywam się Ada Jędraszek, jestem dietetyczką i psychodietetyczką. A w Centrum Respo pomagamy zdrowo zrzucić zbędne kilogramy. Gwarantujemy indywidualne podejście i stałą opiekę nad każdym podopiecznym. A dzięki aplikacji Respo odchudzanie jest prostsze niż gdziekolwiek indziej. Jeżeli jesteś na diecie, to pamiętaj, że istnieją zdrowe produkty, które powinnaś nie tyle ograniczać, co kontrolować ich ilość w diecie. Ich nadużywanie może niszczyć całą Twoją dietę i plany na odchudzanie. Dlatego przychodzę Ci na ratunek tym filmem i pokażę Ci dzisiaj 6 takich produktów, które najczęściej zakopują plany o dobrej sylwetce. Wszystkie te produkty, a szczególnie duża ich ilość w diecie, mogą utrudnić Ci odchudzanie. Ale pamiętaj, że nie musisz rezygnować z nich w 100%. Możesz jeść to, co lubisz, ale w odpowiednich ilościach i chudnąć. Tak robią właśnie nasi podopieczni. Przykład? Poznajcie Kingę. Kinga zgłosiła się do Respo, ponieważ chciała schudnąć i wymodelować sylwetkę, zadbać o swoje ciało i zdrowie. Kinga lubiła kanapki, dania z kurczakiem, dania na bazie mleka kokosowego oraz wędzone ryby. Dietetyczka dopasowała dietę do jej potrzeb i smaków. Kinga otrzymała w diecie posiłki takie jak spaghetti z kurczakiem i pomidorkami koktajlowymi, czy kanapki z gruszką i camembertem. Dodatkowo Kinga miała duży problem z podjadaniem słodyczy, więc dietetyczka zaplanowała w jej diecie słodkie, ale dobrze zbilansowane posiłki, takie jak owsianka banoffee czy chlebek bananowy. A gdy Kinga nie miała czasu gotować, mogła dowolnie wymieniać posiłki pomiędzy dniami w aplikacji Respo, jedząc na przykład ten sam obiad 2 dni pod rząd. Dodatkowo po 3 miesiącach współpracy do diety dodaliśmy aktywność fizyczną. Trener fizjoterapeuta przygotował plan treningów 3 razy w tygodniu. Dzięki Centrum Respo w niecałe 8 miesięcy Kinga zgubiła prawie 10 kg. Jeśli Ty też chcesz w końcu osiągnąć sylwetkę marzeń, nie czekaj i dołącz do Respo już dzisiaj. To najlepszy moment na zakup pakietu w niższej cenie, bo od stycznia będzie drożej. Ty decydujesz, kiedy zacząć dietę. Możesz zacząć od razu lub dopiero po świętach, a nawet po nowym roku. Dobra, przejdźmy do produktów. Produkt numer 1 to granola. Granola to produkt, który zyskał opinię zdrowej żywności dzięki swojemu fit wizerunkowi i obecności składników kojarzonych z dietą, jak na przykład płatki owsiane, orzechy czy suszone owoce. Jednak te sklepowe wersje są często pełne cukru i zbędnych dodatków. Wiele rodzajów granoli jest dosładzanych cukrem, miodem, syropem glukozowo-fruktozowym, a nawet czekoladą czy polewami. Granola często zawiera też dodatkowy tłuszcz, na przykład olej palmowy, który znacząco podnosi jej wartość energetyczną. Dlatego granola może mieć nawet 430 kalorii w 100 gramach. A jako dietetyk wiem, że niektórzy podjadają ją garściami, bo myślą, że jest zdrowa. Jakie są alternatywy, jeżeli lubisz granolę? Przygotuj ją samodzielnie w domu. Domową granolę możesz zrobić z płatków owsianych, syropu klonowego i orzechów. Wystarczy wymieszać wszystkie składniki, rozłożyć je na papierze do pieczenia i upiec w piekarniku przez kilkanaście minut do zarumienienia. Robiąc granolę samodzielnie, możesz dopasować do siebie ilość składników i uniknąć dodatku zbędnego cukru. Produkt numer 2 to soki owocowe. Choć często uznawane za zdrową alternatywę napojów, mogą być dietetyczną pułapką.
Nawet te oznaczone jako 100% zawierają wysokie ilości cukrów prostych, które szybko podnoszą poziom glukozy we krwi. Brak błonnika usuwanego w procesie produkcji sprawia, że soki nie dają uczucia sytości, mimo że dostarczają tyle kalorii, co kilka owoców w całości. Dodatkowo wiele soków komercyjnych pochodzi z koncentratu, zawiera sztuczne dodatki lub jest dosładzane, co jeszcze bardziej obniża ich wartość odżywczą. Najlepszym wyborem są świeżo wyciskane soki w niewielkich ilościach, około 100-150 ml dziennie, lub soki warzywne z dodatkiem owoców, które mają mniej cukru. Jednak znacznie zdrowszą alternatywą jest jedzenie całych owoców, które dzięki błonnikowi regulują wchłanianie cukrów i dostarczają uczucie sytości. A dla osób szukających orzeźwienia doskonałym rozwiązaniem jest woda z plasterkami owoców lub koktajle, które zachowują błonnik i są bardziej wartościowe dla zdrowia. Trzeci produkt to suszone owoce. Suszone owoce są uważane za zdrową przekąskę, ale mogą być problematyczne na diecie. Proces suszenia usuwa z nich wodę, przez to są skoncentrowanym źródłem cukrów i kalorii. Garść rodzynek dostarcza więcej cukru niż ta sama ilość winogron. Dodatkowo wiele suszonych owoców sprzedawanych w sklepach jest konserwowanych siarką, która może powodować reakcje u osób wrażliwych. Owoce suszone mogą być też dosładzane cukrem lub syropami, co jeszcze bardziej zwiększa ich kaloryczność. Choć suszone owoce mogą być źródłem błonnika i składników mineralnych, należy spożywać je z umiarem, traktując raczej jako dodatek do posiłków niż samodzielną przekąskę. Lepiej wybierać owoce niesiarkowane i bez zbędnych dodatków, a najlepiej sięgać po świeże owoce, które są mniej kaloryczne i bardziej sycące.
Ty też schudnij z metodą Respo. Bez wyrzeczeń, bez stresu, bez efektu jojo. Wejdź na centrumrespo.pl i zacznij już dziś.
Czwarty produkt to masło orzechowe. Owszem, jest zdrowe, ale wymaga ostrożności, szczególnie na diecie. Wysokiej jakości masło orzechowe wykonane jest wyłącznie z orzechów, to źródło zdrowych tłuszczów, białka i błonnika, a także witamin, takich jak witamina E i składników mineralnych, np. magnezu. Problemem są jednak te wersje, które zawierają dodatki, takie jak cukier, oleje utwardzone, np. palmowy i sól. Takie produkty nie są już tak zdrowe, jak Ci się wydaje. Poza tym nawet w przypadku czystego masła orzechowego kluczowa jest kontrola porcji. Łyżka masła orzechowego to może być około 140 kalorii, więc łatwo przesadzić. Na diecie najlepiej stosować je w umiarkowanych ilościach, np. jako dodatek do owsianki, koktajlu lub smarowidło do warzyw, zamiast jeść je prosto ze słoika. W przypadku masła orzechowego ciężko jest też kontrolować wielkość porcji. Z doświadczenia wiem, że wiele osób nie odmierza go na wagę, a stosuje miary domowe, a łyżka łyżce nierówna. Ta łyżka masła orzechowego ma 70 kalorii, a ta aż 140. Różnica jest ogromna. Produkt numer 5 to wafle ryżowe. Często pojawiają się w dietach jako niskokaloryczna przekąska, ale ich wartość odżywcza pozostawia wiele do życzenia. Mają wysoki indeks glikemiczny, Co oznacza, że szybko podnoszą poziom cukru we krwi, a potem równie szybko powodują jego spadek. A to może zwiększać uczucie głodu. Są także ubogie w błonnik, białko i mikroelementy, więc sycą na krótko i dostarczają głównie pustych kalorii. Chociaż jedna sztuka wafla ma niewiele kalorii, około 30-40 kalorii, to bardzo łatwo zjeść ich dużo. Nie sycą cię, za to bardzo dobrze smakują, szczególnie te smakowe, z dodatkiem czekolady czy sztucznych aromatów. Moim zdaniem jako dietetyka zdecydowanie lepiej jest zjeść dobrze zbilansowany posiłek, na przykład kanapkę z prawdziwym pełnoziarnistym chlebem, niż sięgać po takie wafle. Oczywiście mogą się one pojawić w Twojej diecie, ale najlepiej połączyć je z dodatkami bogatymi w białko lub zdrowe tłuszcze, np. masłem orzechowym, awokado czy twarożkiem, aby zrównoważyć ich wpływ na poziom cukru we krwi. Produkt numer 6 to wędzone ryby. Wędzone ryby, takie jak łosoś czy makrela, mogą być smaczną i zdrową opcją, ale warto zwrócić uwagę na ich wysoką zawartość soli. W procesie wędzenia ryby są często konserwowane solą, co powoduje, że mogą zawierać jej nawet kilka gramów na 100 gramów produktu, a nadmiar soli w diecie zwiększa ryzyko nadciśnienia i chorób serca. Dodatkowo na uwagę zasługuje tutaj sam proces wędzenia ryb w tradycyjny sposób. Może on prowadzić do powstania substancji rakotwórczych, takich jak WWA, czyli wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne. Te związki powstają w wyniku spalania drewna, które jest używane do wędzenia, a ich spożywanie w dużych ilościach może zwiększać ryzyko rozwoju niektórych nowotworów. Badania wykazały, że regularne spożywanie wędzonych produktów, zwłaszcza w dużych ilościach, może wiązać się z wyższym ryzykiem zachorowań na raka, zwłaszcza raka przewodu pokarmowego. Dlatego tłuste ryby warto włączyć do diety w ilości 2 porcji w tygodniu, ale lepiej wybierać te świeże. Koniecznie daj znać w komentarzu, jakich produktów Ty unikasz na diecie. Pomysł na 7. produkt zostawiam Wam. I nie zapomnij zasubskrybować tego kanału po więcej takich merytorycznych treści.